Na film zapraszam Bytomski styl, takie miasto z charakterem. Witam, tu DzozefRodrigoPeres i witam was w mojej nowej mapie do Minecrafta. Tak, to już moja druga mapa i proszę państwa, w tym momencie muszę się super pochwalić, bo całe dwa dni nad nią pracowałem. A mianowicie, y, ta mapa to Survival, ale taki nie do końca, zaraz wszystko wyjaśnię. Y, tutaj mamy taki spaw, spaw, nie? Y, re, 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 ten resp, że tak powiem. I tu mamy: witam cię, graczu, na mojej mapie, na mojej. Ona się nazywa Surnival Activision. To mapa to Surnival, ale taki zmodyfikowany, ponieważ możesz budować jak w normalnym Survivalu. Teraz proszę słuchać. Ale znajdują się tutaj te, y, na tej mapie też moje budowle. Tak, bo ja buduję już na, budu, buduję ciągle na tej mapie i to będzie tak. Będę wrzucał filmiki i to się będzie fajnie rozwijać, ta moja wyspa. W, na, w co kolejne filmiki z tej mapy będą coraz większe fajne budowle. Ale będę dawał save'a pod każdym filmem, opis, będzie save do tej mapy. I jeśli ktoś chce, to może zacząć rozbudowywać w ten sposób, nie? Od tego momentu, jak ktoś chce. Ja będę tak pokazywał, nie? Pokrótce, znaczy te, co ja mam fajnego na tej mapie, co sobie buduję. Yy, dobra, teraz przeczytam sobie zasady. Nie wolno niszczyć yy, wcześniej powstałych budowli, czyli tych takich, co ja robię. I nie wolno cheatować, czyli no dodawać sobie klocków. Ciekawostki. W każdej budowli jest jedno lub więcej skrzynek z ciekawymi itemkami. Yy, tak, bo dość długo robiłem już tą mapę i ciągle ją robię oczywiście, tak jak wcześniej mówiłem. I mamy różne ciekawe takie itemki, wiecie, trochę tego yy, pistonu, yy, czerwonego pi-, tego re, re, redstone'a, tak trochę tych, yy, na przykład jest w skrzynkach i wiele takich podobnych. Ale nie będę pokazywał, gdzie one są oczywiście umieszczone, jak ktoś to niech sam znajdzie, nie? Dobra, widzę, że jest noc, więc pierw się prześpimy. No. A! Jeszcze mam super, mega, hiper wiadomość, a mianowicie naprawiłem problem z tabliczkami, jak ktoś zauważył. Tak.
Yy, moja postać też. Mm, później będę ją jeszcze przerabiał na stronce, moją postać. Yy, I tak, yy, yy, udało mi się napisać, ale jak to zrobiłem? Po prostu miałem wersję jeden zero Minecrafta, więc musiałem ją w-, zmieniłem na jeden kropka siedem kropka trzy. Niby ta gorsza, bo nie ma craftingu, jego moda crafting, który trochę żałuję, bo też lubiłem się w nim bawić, ale no cóż, coś za coś. Dobra, wychodzimy i idziemy zwiedzać. Przepraszam, bo klawiatura, to nie jest lag, tylko klawiatura. O. Co my tu mamy? Yy, domek gracza. Czyli tutaj sobie ktoś może zmienić, nie? Bo stąd zaczynamy. Trochę będą lagi, bo ta starsza wersja trochę gorzej działa na Frapsa, ale no. Nie, chwila. Myszka. Znaczy, klawiatura, jak już mówiłem wcześniej. Idziemy. I co w tym odcinku wam pokażę? W tym pierwszym z tej mapy. Yy, pokażę wam moją Hawirę w modernizacji, bo dwa pierwsze piętra są zbudowane, trzecie się buduje. I pokażę wam wyspę świń i mostek. Może najpierw zacznę od wyspy świń, a zaraz wszystkiego dokładnie wiecie. Most do wyspy świń, <laughs> dobrze powiedziałem. A więc tak, no ten most fajnie wygląda, jak jest ciemno, nie? Po prostu na tej wyspie yy, jest bardzo dużo świń, one się respią tam dzięki, yy, o właśnie, dzięki tym, tego. Tu mamy fajną flagę. Jeśli ktoś jest głodny lub potrzebuje coś zjeść, to polecam. Witam na wyspie świń. Wierz mi, jeśli jesteś głodny, yy, to wyspa jest dla ciebie. Mhm. I tutaj mamy jeszcze taki domeczek rzeźnika. Dobrze napisałem? Świnia, spadaj, bo cię kopnę. Domek rzeźnika. I tutaj podobnie tak jak na domku gracza, też... No i tutaj też mamy fajne rzeczy. W tym domku możesz się osiedlić i rozbudowywać. Czyli no, możemy tutaj zacząć swoją budowlę. Albo y, skroić itemy i iść dalej. Chyba wiadomo. Twój wybór, powodzenia. Okej, no jak wiadomo. Tutaj co mamy? Skrzynkę do craftingu. Yy, I w skrzynce, w skrzynce co? No, narzędzia podstawowe z drewna i łóżeczko. Dobra, świnie są tutaj wkurzające, ale jak ktoś jest głodny, to świni mu nie zabraknie. Yy, dobra. Yy, no i tutaj mamy... Oczywiście yy, mogę wam... Po, pokrótce będę wam zdradzał yy, teraz, yy, co będę budował dalej. A więc... Yy, Po tutaj, po tej stronie zbuduję wieżę, taką hobby obronną czy coś. Na niej będą łuki i będzie można sobie strzelać.
Wow!
Y, tutaj, jak widzicie tą górkę, ona mi się bardzo spodobała. Y, zrobię taką wieżę obserwacyjną, że po prostu będzie można sobie oglądać wszystko z fajnie z dużej wysokości.
Łabędzie będą.
Tutaj zrobię, o-, przedzielę tą wyspę na pół i też coś wymyślę, jeszcze nie mam konkretnego planu. Ja w ogóle dużo pomysłów, więc tak szybko się nie będę żegnał z tym projektem. Ale dobra.
Oho, ho, ale będziesz miał filmów.
Yy, coś jeszcze. Teraz, teraz wbijamy do mojej Hawiry. I tak, i mianowicie tutaj piszę tak. Teren pana Peresika, za, yy, zakaz niszczenia.
Józefa.
No.
Teren Dzozefa.
E, tak, no i tutaj mamy takie małe plantacje. Da. Wierzcie mi, może to wygląda mało i mało schludnie, ale dużo się napracowałem nad tą fontanną. Nawet nie chcecie wiedzieć jak, bo trochę nie ogarniałem. Kaktusy.
Józefa.
No, kaktusy mi rosną. W skrzynce kaktus. Tak. Dobre.
Yo, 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 DzozefRodrigoPeres.
Yy, tutaj dalej yy, mamy sobie, idziemy do góry i mamy hodowlę drzewek. Drzewka mi fajnie rosną i właśnie specjalnie zrobiłem tutaj to, by nie rosły takie za duże. No, nawet podpisane ładnie drzewka. Yy, no i tutaj mamy yy, nasionka.
Coś jeszcze.
Tu, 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 tu. Tutaj nie ma nic.
Coś jeszcze.
Takie sobie ogródek też bez nasion. Nie jestem pro, bo wszystkie zebrałem. Kurde, ta klawiatura jest nie ogar. Yy, respienie, yy, miejsce na respienie się zwierząt. No tutaj mi się często zre-, zwierzęta respią, ale powiedzmy, że też mnie czasem wkurzają. A tutaj mamy sw-, moją hawirę. Drzwi zapomniałem wstawić, taki mój błąd, przepraszam. I tutaj mam tak, witaj na, w mojej willi. To część gospodarcza, czyli dwie skrzyneczki, crafting, piecyki, standard, wiecie, nie o co chodzi. No i tutaj nie ma nic, wchodzimy do góry, tak, o, tutaj, to mi się podoba. Część magazynu widocz-, widokowa. No tutaj fajnie mamy szkło, w nocy fajnie, wszystko fajnie widać, nie? Yy, u góry trzecie piętro to będzie mój taki gabinet, droga do a-, apartamentu, przepraszam. Yy, I tutaj będą takie ten, ponieważ nie chcę, żeby każdy, jak ktoś tu będzie grał na tej mapie, wbijał mi do tego apartamentu. Yy, więc yy, po prostu tu, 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 tu zrobię te drzwi, po prostu zrobię jakiś taki trik, żeby ciężko było je otworzyć, żeby nie tak łatwo.
Y, tutaj tak samo z magazynem, bo w magazynie są takie rzeczy, które ja używam do budowli. I one nie będą zbytnio spe-, przeznaczone do ten, do użytku graczy innych, ale jak ktoś będzie wredny i ten, no to przecież rozwali sobie ścianę i sobie i tak weźmie. Y, tutaj to są taka moja prywatna skrzynka, która ona będzie przeniesiona do góry, tak samo łóżko, w ogóle nie, więc nie będę pokazywał, co w niej mam. No. Fajna podłoga z drewna, w ogóle mi się podoba. Z drzewa, przepraszam. Okej, no to chyba w tym odcinku to będzie już wszystko. Ale nie jestem pewny. No, u góry y, buduję sobie już trzecie piętro, ja apartament. Fajnie z kolorowej wełny, tylko wełna mi się skończyła. I... No i to wszy-, no i to wszystko, no.
Proszę jest wełna.
No. A, no może jeszcze wrócimy do respa.
Nie, nie wracaj, proszę cię. Idź po wełnę do Biedronki.
Czekaj.
Dzozef.
Klawiatura, te sprawy. No.
A błękit kuchni tam.
Dobra, wrócimy sobie jeszcze elegancko. I co? No i będę dalej rozbudował oczywiście tą mapę. Jak ktoś chce, będzie oczywiście mógł ciągle grać od tego momentu. Jeszcze dzisiaj postaram się wrzucić beta. Beta, czyli zobaczycie, to jest ta sama mapa, tylko że w takim, że możecie od początku od A do Z zbudować sobie na nowo. E, zobaczycie. No i jeszcze mam na oku, muszę wrzucić jednego escape'a, bo też fajną mapę escape znalazłem, którą też zrobię filmik i wrzucę. To wszystko tak będzie w takiej kolejności, może nie. No, czyli to wszystko, żegnam się z wami, do następnego odcinka, mapy, czy jak to woli. Kurde, ta klawiatura jest nieogar. No i to wszystko, nara, nie, pozdro, subskrypcje, te sprawy, nie. No, na razie.